Kraju wiadomo, a miasta nie wiem, z milion pięćset tysięcy jakoś?
Trochę więcej.
Trochę więcej. Z półtora miliona.
Jeszcze trochę więcej.
dziesięć milionów?
Jeszcze trochę więcej.
trzydzieści milionów.
Jeszcze trochę więcej. Trochę dużo więcej.
sto milionów?
Jeszcze więcej.
O Boże, aż tak? <laughs> trzysta milionów.
Tak, około.
Około trzysta, o kurde.
Tak, dobrze widzicie, Martyna wróciła do sond PytaMY. Powiedz mi, Martyna, o czym dzisiaj porozmawiamy z Kaliszanami?
O zadłużeniu miasta Kalisza.
A to z tej okazji, że już piętnastego grudnia w środę o godzinie, o godzinie osiemnastej w ratuszu, tym co się znajduje za nami, bo mamy jeden w Kaliszu, odbędzie się debata o zadłużeniu miasta, którą też będziemy transmitować na naszym profilu na YouTubie Latarnika Kaliskiego. Także zapraszamy do udziału i zapraszamy na sondę.
Czy wiecie Państwo, czym różni się deficyt miasta Kalisza od długu?
Nie, nie, nie interesowałam się.
No dług to jest dług, tak? No to można powiedzieć, no ale, ale deficyt, no, że
to czegoś za mało.
No.
Czegoś za mało jest, tak?
O, nie wiem dokładnie, teraz nie wytłumaczę tego. Deficyt to jest chyba brak właśnie pieniędzy. Ale dokładnie nie wiem, nie wiem, dokładnie pani nie wytłumaczę.
Deficyt o, dłu- o, dług, o długu? Bo ja w jakim sensie? No i...
Nie.
No nie za bardzo.
Nie, nie, niestety nie.
Niestety nie wiem.
No te faktycznie, że nie wiem.
No tak. Deficyt to jest różnica pomiędzy wydatkami a budżetem zaplanowanym. Natomiast zadłużenia to są kredyty. Wydane obligacje ewentualnie, takie rzeczy.
Nie mam pojęcia.
Dług od deficytu. No to jest stała chyba. Czyli stały jest deficyt.
Mhm. Pan ma jakieś tutaj...
Nie.
Okay. Deficyt jest jednoroczny, a dług to jest suma deficytów. Czy wie pan może, ile wynosi obecnie dług miasta Kalisza?
Trudno mi powiedzieć, ale słyszałem o tym właśnie, że nasz prezydent zadłużył to nasze miasto.
To jakby pan strzelił, jaką liczbę?
No nie wiem, trudno, kilka milionów.
Yy, nie, ja bym strzelał w parę milionów.
No około trzystu.
Nie mam pojęcia nawet co do rzędu wielkości.
O, to są już pewnie grube miliony.
No bardzo dużo. Wiem z tego, że moje wnuki będą już na pewno to spłacać.
Nie, nie mam pojęcia.
Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie.
Chodzi o dług? Chyba duży. <laughs> Nie mam pojęcia jaki, ale duży na pewno, bo to widać po, po stylu, jaki jest w naszym mieście niestety.
A myśli pan, że, że zadłużanie się ma sens, żeby inwestować w miasto i je rozwijać?
Do pewnego poziomu. Po przekroczeniu tego poziomu może być już bardzo niedobrze.
To takie chyba błędne koło.
No właśnie.
I tak i nie. Jeśli nie mamy pieniędzy, to lepiej tego nie robić, tak?
Zadłużać? Nie, miasto powinno coś stworzyć, żeby mieszkaniec miał lepiej, ale urząd powinien coś wymyślić, żeby zyskać pieniądze. Na przykład z innych miast. Ktoś przyjeżdża, miasto zarabia na tym, tak mi się wydaje.
Teoretycznie nie powinno się zadłużać, bo im większe zadłużenie, tym większe potem koszty mieszkania i wszystkich tutaj, no ogólnie rzeczy w Kaliszu są. I potem nie można na przykład zainwestować w takie na jakieś wydarzenia kulturalne czy naukowe.
No nie. Średnio. Nie chcemy długów.
Mhm. Czyli nawet jeśli, nie wiem, to jest przeznaczone na jakieś inwestycje potrzebne miastu, to jednak pan jest przeciwnikiem.
No raczej, żeby to po prostu, przeciwnikiem nie jestem, tylko żeby to było po prostu mądrze z głową robione, nie?
Lepiej, żeby było, no bo jakaś rozrywka by dla, starsz, dla, dla seniorów by coś było, tak? No każde, każde no.
Dla młodzieży i, i w ogóle ogólnie, nie?
No.
To, to wiadomo, jak w każdym mieście.
No. No na pewno nie jest sensowne jeśli zadłużać się, żeby coś zrobić, a mieć długi z tego, bo to wiadomo, że długi rosną i procenty rosną od długów, to nie ma zupełnie sensu, no, żeby coś zrobić.
A nie zadłużać się i nic nie robić byłoby lepszą formą?
No też by nie było lepszą formą, <laughs> też nic nie robić też jest źle, no tak jest źle i tak niedobrze, no także nie wiadomo jak na dwoje babka wróżyła, można powiedzieć. No.
Czy Państwa zdaniem zadłużanie się miasta, jeśli na przykład jest to robione w celach inwestycyjnych, jest ym, dobre, czy zawsze jest złe?
Czy jest dobre, czy zawsze złe? No, bywa, że jest dobre, no.
Mi się wydaje, że chyba tak, bo przyniosłoby to korzyści i mogłoby to odbudować ten kredyt, który jest wzięty. Myślę, że tak, ponieważ, ponieważ Kalisz tutaj niczym nas nie zaskakuje na co dzień. Nie ma nic tu ciekawego ani żadnych rozrywek, tak uważam przynajmniej.
Myślę, że zadłużanie to, to nie jest tak, że, że nie ma sensu. Po to się zadłużamy, żeby coś zrobić, żeby coś na przykład kupić, zainwestować i tak dalej. Wiadomo, od razu pieniążków nie mamy. Musimy się najpierw troszeczkę zadłużyć, żeby coś zbudować. To wszystko.
Według Państwa, jakie są minusy tego, że się zadłużamy?
Hmm. No wiadomo, rośnie nam dług, ale jeżeli służy to rozwojowi miasta, ma służyć mieszkańcom, to jest trudne pytanie.
Mhm. Oczywiście, że trudne, tak.
To znaczy, jeżeli w skali kraju jest, jest, jest to model obowiązujący przez lata, no to, to, to i miasta się zadłużają. No.
Mhm.
Jeżeli państwo się zadłuża, to i miasta też się zadłużają.
Mhm.
Tak, bez konsekwencji i bez tego, bez zależności kto rządzi miastem czy krajem. No.
No bo jest dług, to nie wolno tak. Tak nie można.
No, że trzeba te długi kiedyś spłacić. I wtedy następcy ewentualnych obecnych władz i mieszkańców no, będą musieli to pokryć. Także chwilowy rozwój może by kosztować później jakiś głęboki zastój i wręcz pogorszenie warunków życia w mieście.
No, ciągle ma się dług.
No, z czego potem to oddać, nie?
No.
No, ten dług rośnie i rośnie i później po prostu trzeba zaciągnąć kolejny dług, żeby coś nowego y, zrobić, nie?
No.
No to, tak jak powiedziałam wcześniej, że nasze wnuki będą to spłacać, tak? To nie sztuka jest wziąć, zadłużyć miasto, żeby później ktoś to spłacał, tak?
Serdecznie dziękujemy Wam za obejrzenie całej tej sondy. No i do następnego.
Zachęcam Was różnie, również do subskrybowania i lajkowania.